Ludzie samotni i bezdomni często są w takim stanie nie z własnego wyboru. I czas zimowy to jest trudny dla nich czas, bo niestety może się zdarzyć, że z tej samotności i z tej bezdomności mogą po prostu zamarznąć. A teraz mamy bardzo niskie temperatury, zwłaszcza nocą. Nie dotyczy to tylko ten problem osób właśnie bezdomnych i samotnych. Czasem może się zdarzyć jakiś incydent, historia zna takie przypadki, że dziecko czy człowiek dorosły zasłabnie i potrzebuje naszej pomocy. Trzeba wtedy reagować i najlepiej zadzwonić na policję. Co wy w takiej sytuacji robicie? Nie należy się bać dzwonić, prawda?
Oczywiście, jeśli zauważymy osobę, która jest na przykład w kryzysie bezdomności albo jest nietrzeźwa, ale tak jak wspomniałeś, no przede wszystkim osoby, które są też samotne czy dzieci, no to nie możemy się bać dzwonić na numer alarmowy 112, bo nierzadko taki telefon jeden może uratować komuś życie.
Czy często zdarzają się u nas takie przypadki, że jednak na takich ławkach tutaj, przy których stoimy, my widzimy, że siedzą osoby czy śpią osoby bezdomne, że przyjeżdżacie, ratujecie komuś życie, że faktycznie jest sytuacja ekstremalna?
Bardzo często dostajemy takie telefony. Obywatele dzwonią i mówią po prostu, że są osoby, które ich zdaniem potrzebują pomocy, co często polega na prawdzie. I no, musimy zareagować, bo inaczej mogłoby coś zagrażać ich życiu.
Lepiej zadzwonić do Was, czy na przykład na karetkę? Jak to później proceduralnie wygląda, jeśli taką osobę już zareagujecie, przyjedziecie, to wieziecie też na przykład na pogotowie?
Dzwoniąc na numer 112, łączymy się z dyspozytorem, który na miejsce dysponuje odpowiednie służby. Zazwyczaj jest to rzeczywiście karetka oraz policja. Taka osoba następnie jest przewieziona do szpitala, na szpitalny oddział ratunkowy, gdzie otrzymuje niezbędną pomoc, a potem jest zapewniona takiej osobie pomoc w postaci albo przewiezienia do miejsca, gdzie może otrzymać ciepły posiłek, czy po prostu spędzić noc. Nie na dworze, nie na mrozie.
Drodzy Państwo, nie bądźmy obojętni, bo zima to ciężki czas dla nas wszystkich, a zwłaszcza dla tych osób, które nie mają gdzie się podziać, więc nie bądźmy obojętni, jeśli widzimy, że jest jakaś osoba, która gdzieś siedzi i nie ma z nią kontaktu, dzwońmy i pomagajmy.